Przed nami 721 odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Nana śni i fantazjuje o Yamanie na jawie tak często, że nie potrafi już stwierdzić, co jest fikcją, a co nie. W dodatku jej sny są prorocze. Przez to zdobędzie się na niezaplanowaną czułość wobec Yamana. Zobacz, co jeszcze wydarzy się w najnowszym odcinku Dziedzictwa. Dziedzictwo, odcinek 721 w niedzielę, 19 października 2025 roku o godzina 16:05 w TVP1. Streszczenie 721 odcinka serialu Dziedzictwo. Nana śni i fantazjuje o Yamanie. Nie potrafi odróżnić, co jest fikcją, a co dzieje się naprawdę. W dodatku Yaman powtarza słowa, które wcześniej wyśniła. Przez to Nana zrobi coś, czego nie zaplanowała. Tymczasem Aize zgadza się spotkać z Feritem. Niestety ich spotkanie przerywa ojciec Aize, który ma z byłym zięciem na pieńku. Ferit będzie się przed nim ukrywał jak nastolatek. Zobacz, co się wydarzy w kolejnych odcinkach. Zdjęcia publikujemy w galerii.